Osiedlowe potańcówki powracają do łask. Po frekwencji widać, że taka forma rozrywki jest mieszkańcom potrzebna. Na brak atrakcji podczas minionego weekendu raczej nie można było narzekać. W sobotę na dzień pełen atrakcji zaprosiła Rada Osiedla nr 6. Pierwszą część imprezy zadedykowano najmłodszym, którzy mogli uczestniczyć w warsztatach. Po południu terenem rekreacyjnym przy ulicy Roweckiego zawładnęli starsi mieszkańcy.
Wielkie brawa! Z racji tego, że mamy zakończenie lata, no to zawsze z tobą chciałbym być przez... I tańczymy.
Dziś ten list ci napisałem, lato zbliża się.
Taneczna atrakcja pod gołym niebem adresowana była do wszystkich i stanowiła wyjątkową okazję do wspólnej zabawy i integracji lokalnej społeczności. Zarówno pod względem frekwencji, jak i zaangażowania mieszkańców spotkanie przy muzyce można zaliczyć do udanych.